Porozmawiajmy teraz o twoim dzieciństwie.
Dobrze.
Porozmawiajmy o dzieciństwie, które właściwie spędziłaś bez mamy. Ile miałaś lat, jak mama wyjechała do Stanów za wielką?
Bez mamy i taty, bo taty to w ogóle nie było w moim życiu.
Bez mamy i taty, tak.
Miał jakiś krótki epizod, natomiast moja mama wyjechała, jak miałam sześć lat, do Stanów Zjednoczonych za pracą i ja jej nie widziałam aż do jedenastego roku życia. E, natomiast e, ja rozumiałam, rozumiałam, że to wszystko w dobrej wierze i później pojechałam.
Poczekaj, poczekaj. Sześcioletnia dziewczynka naprawdę rozumie takie rzeczy. Poczekajmy, yy, znaczy zatrzymajmy się na chwilę.
Mhm.
Masz sześć lat, jest szóstego grudnia.
Powiem ci, no to widzę, że rozmawialiście z moją mamą. E, pamiętam, że mama mi e, pocałowała mnie w czółko i powiedziała, że niedługo wróci, e, że musi gdzieś wyjechać i to było Mikołajki i zostawiła mi prezent. Mikołaj zostawił mi prezent pod poduszką. Jak się obudziłam, ten prezent był, ale mojej mamy nie było i, i to było straszne. No ale wiadomo, że ja płakałam.
Mama miała wyjechać na sześć miesięcy.
Tak.
Płakałaś?
Strasznie.
A powiedz, jak, y, dlaczego się te sześć miesięcy, na które na początku miała wyjechać mama, zmieniło, przedłużyło na ile lat? Pięć, sześć?
Pięć. Ja pojechałam na chwilę, no jak miałam jedenaście lat, tylko na dwa miesiące ją zobaczyłam i wróciłam do Polski, a później dopiero jak trzynaście. Więc no pięć plus dwa, no tak około, jakby policzyć siedem lat. A myślę, że dlatego, że moja mama zrozumiała, że to, ile zarobi pieniędzy dla nas przez te lata, będzie mi, da mi taką spokojną przyszłość, będę mogła pójść do szkoły, której chcę. I, i ona to kalkulowała, że w Polsce nigdy takich pieniędzy nie zarobi. No ale też y, później jak zrozumiała, że okej, i życie też inaczej zupełnie wygląda, ona się starała mnie ściągnąć, więc już był ten proces, żebym doleciała do niej.
Mhm.
A ja właśnie miałam później bunt i to było przymusowe wysłanie mnie za karę do Miami. <laughs>
Do Miami. Jak ten bunt wyglądał, jak on się objawiał?
Ojej.
Czy byłaś zła na mamę?
Yy, może nie tyle, co zła na mamę, ale ja byłam nagle, nikt mi nie będzie mówił, co mam robić, bo gdzie byłaś przez te lata, więc ja ci teraz pokażę, co ja potrafię.
Bo gdzie byłaś przez te lata? No tak.
Yy, I mój dziadek wojskowy w domu, moja babcia najukochańsza osoba, taka wrażliwa i delikatna kobieta, a ja zaczęłam nosić ćwieki, chodzić na czarno, farbować włosy na czerwono, yy, będę robić co chcę, nie, i wagarować, nie chodzić do szkoły. Yy, a ja zawsze byłam takim dzieckiem, które miało same szóstki, a później nagle mi się to z, z w jedynki <laughs> spadło.
I już tak przeskrobałam sobie, że zaczęłam uciekać z domu i, i moi dziadkowie powiedzieli, dobra, koniec, lecisz do mamy.
A długo się odbudowywała ta relacja? Ten, czy to w ogóle jest możliwe, nadrobić ten stracony czas?
Tak. Nie, nie da się nadrobić, bo takie momenty jak pierwsza komunia, pierwsze kolonie, pierwszy chłopak, pierwszy pocałunek, to tam mamy nie było, tylko babcia była i ja to babci mówiłam. Natomiast no, nam, kiedy nam się relacja naprawiła? Dwa lata temu. Dopiero takie po mojej takiej terapii pełnej i zrozumiałam, że dobra, odpuść już, daj jej spokój.